Gałązka. Pełno gałęzi. Sytuacja się już uspokaja. Pełno gałęzi. Jutro może nagram relację zniszczeń, bo na pewno jakieś drzewo połamało. Proszę bardzo. Poryw rano to było 100 plus. Najprawdopodobniej może nawet było 110, 115 i przy tym podmuchu karmik dla saren się tutaj wywalił, jak widzimy. Więc nieźle. Nawet wywaliła się przy tym porywie wiązka drzewa, która waży może z 200 kilo, a było 105, 110, naprawdę, to jest siła jak nic. Dosłownie, patrzę tu, nie dość, że karmik dla saren leci, to jeszcze, no on lekki jest karmik ten, ale wiązka drzewa to waży 200 kilo. Kurde, i się wywaliła. Zobaczcie, może tego nie widać zbytnio, jakiś zniszczeń się wywaliła, ale się wywaliła właśnie. Bo ona tu leżała, jest tu. I no wiecie, no może na filmach jakoś rozpoznacie, jeśli tam było widać w którymś. No i dobra, no to widzicie. Naprawdę, to jest siła jak nic. To poleciało, nie wiem, ta lektura, czy to jak to jest. Poleciała, trochę tutaj leżała, nagle tu jest, widzicie? Nikomu z dachu nie zerwało, tylko to jest nasza blacha. Zobaczcie, do lasu aż poszła, a była gdzieś tutaj, jeśli dobrze pamiętam. No właśnie. Ojej. Flip koszyk. No to dobra. Dobra, to ja już lecę składać do domu, bo zimno. Oj, no to widzimy się jutro.